Witam Was! Nie bez powodu witam się z Wami właśnie z Matiza, bo przyszła paczka. A w tej paczce oto taki album ze spotkania Matizów, na którym byliśmy dwudziestego siódmego maja. Kto jeszcze nie widział odcinka, no to możecie zobaczyć na moim kanale. To zobaczymy zawartość tego albumu. O, tutaj taka pocztóweczka, którą mamy przyklejoną przy naszym Matizie. O, tu coś napisane. Oczywiście będziemy na drugim spotkaniu Matizów. I również pozdrawiam Cię, Paweł, z kanału Matiz Salonu. I myślę, że przepiękny zrobiłeś ten, ten album. Będzie piękna pamiątka. O, tutaj takie wielkie zdję- zdjęcia. O, a tutaj Matiziątka. Tutaj czerwone. O, tutaj naklejka. Tutaj uczestnicy. My się tutaj nie załapaliśmy, bo gdzieś tam, jak to ja, kręciłem się i nagrywałem. O, tutaj Matizy Pawła, Matiz Salonu i Matiz Edek. O, tutaj nasz Matiz. Tutaj na terenie F S O. To jest, powiedzieć, najstarsza hala, która znajduje się na terenie F S O.
Tutaj się znajdowało Muzeum Skarbu Narodu. O, tutaj też piękne zdjęcie i nasz się oczywiście załapał. Tutaj przepiękne zdjęcie. O, a to mi się najbardziej podoba, jak pięknie tutaj jedziemy sobie jeden za drugim. O, tutaj jak pięknie. O, a tutaj my się załapaliśmy. Oko sobie ocierałem te, bo tak wiatr tam wiał, że oczy mi aż łzawiły. Masakrycznie trochę wiało na tym terenie F S O, ale tak była piękna pogoda. Tylko tam coś wiało koło tej hali. Tutaj przed główną bramą. Tutaj złote matizy. Złotych matizów powiedzieć najwięcej było. No, złotych było najwięcej matizów. O, a tutaj serdecznie pozdrawiam tego pana. Ciekawie bardzo opowiadał od, od tego Matiza. Jak pan ogląda ten odcinek, to serdecznie pana pozdrawiam. I myślę, że też pan przyjedzie w przyszłym roku na drugie spotkanie Matizów, bo bardzo ciekawie pan opowiadał o tym swoim Matizie. Aż miło było słuchać. O, tutaj przed biurowcami dawnymi F S O. Tutaj srebrne Matizy. Przyjaciele tak zwane. O, te zdjęcie ja wysyłałem. Wszystkie Matizy pięknie się załapały tutaj przed tą główną bramą. O, a tu zdjęcia wszystkich uczestników. O, i tutaj ja się załapałem. Piękna pamiątka będzie. O, a tutaj Matizy dyplomowane.
Na długodystansowca ten nas przebijał o dwadzieścia czy trzydzieści kilometrów, bo się pytałem akurat, ile kilometrów miał. My byliśmy na drugim miejscu, powiedzieć, co mieliśmy najwięcej kilometrów. O, i to będzie na tyle. No cóż, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Na razie, cześć!